Teraz będzie wygrana.
O, to już nie wygramy my tu.
A tak jak zostaje już dwudziestu, to kurwa. Odpalamy się od siebie na kurwa metry. Jaką trzeba zasadę przyjąć. To wtedy się będziemy osłaniać ogniem.
Ludzi tu leci, widzę przynajmniej jedna załoga.
Tak?
No.
Mm, to chujowo.
Już czekaj, odbijają mnie?
Chwilę.
O Jezu, tu nie wolno można lądować na tym dachu.
Dobra, byle co mam.
A, ważne, żeby byle, tyle co wziąć, żeby on nie wziął.
Gdzie? To do nas?
My czy oni?
Nie wiem. Ja nie, nie od dnia się nie strzelam. U mnie cisza.
Czyli są dwie ekipy.
Hmm?
Dosyć daleko strefa jest.
Poczekajcie, widzę tu gościa na są w budynku.
Idę, na, idę w kierunku Drecha już tam.
Tak więc na środku mapy. No chyba, oj, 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 tu są, no.
Ty się strzelasz, Drechu?
Wycofaj
Dawaj do nas, bo ja jeszcze nie jestem.
na nas, kurwa, no. Kurwa, zaraz plecy będę miał.
Tu jest koleś, w tym budynku, Marcin, uważaj.
Chodzę.
No oni są mocno pobijani. Jeden leży.
Dobra, jeden dostał też.
Dobra,
Jeszcze jeden. Kurwa, poszedł na swojej.
dobra, leży. Poszli, dobra.
Nie będziemy mieli zaraz jeszcze gości, bo ktoś za mną bieg.
Tu w razie co są auta, więc też nie ma co się tak spuszczać.
Tak.
Ale ja w ogóle nie mam...
Jeszcze są gdzieś, tak? Czy to wy?
No chyba.
Ja nic nie strzelałem.
Drechu, co ryba robiła? Dobra, już, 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 już sprawdziłem.
Nie się dawała chyba coś tam.
Coś tu strzelają chyba gdzieś tam w oddali. Gdzieś tak poniżej tego chyba strzelają się ludzie. Tak widzę te... A grzybki co robiły?
Tego.
Tak, na wodzie chyba.
Gdzieś, gdzieś po...
Bo grzybki też dawały ci tą niebieską osłonę. Tak, strzelałem gdzieś tam.
No gdzieś poniżej, poniżej tego. Bo... A niech się strzelają, kurwa, nie reagujmy.
No, no strzela, kurwa.
Ja jednego załatwiłem.
Do Drechu się strzela.
Daleko. Goniłem.
Jest pod góry.
Jeden, jeden ucieka, jeden zabity. A co?
To chuj, ja idę się, się połowić.
Jeden do domu uciekł.
Jeden do menu, a drugi niech stąd idzie. <laughs>
A jeden wlazł do góry, szedł na dół i do domu uciekł. Rybki się łowię. Ktoś wie, jak te rybki się łowiło? Straszysz mi ryby, kurwa.
Zbieram sobie jakieś materiały.
My byli, nie wiem gdzie oni poleźli.
Tak, tak, tak. Jeden uciekł na pewno.
Ale tak czy siak musimy tam iść. Widzicie ich?
O!
Drechu.
Nie. Ale tu koło nas gdzieś są, tu gdzie ja, gdzieś na tej wyspie.
No to poczekaj, kurwa, nie idź tam sam.
Dobra, to lecę.
Tak, tak, na wodzie, tu koło mnie.
Trzymaj konie, kurwa, idę już do ciebie.
Jest, jest, widzę gościa, widzisz w wodzie?
Dobra, czekajcie, ja też już lecę, ale jeszcze jestem kawałek.
Dobra, to strzela.
Leży.
Co to ja zrobiłem za takie coś?
Młody, to młody strzelał.
A co, co
Aha.
Kurwa plecy.
to było? Co to jest takie coś?
Ale było ich na pewno dwóch. Uważajcie, bo było ich dwóch. Na sto.
Ale co to było takie to?
Jakiś skaner chyba pokazujesz nam na mapie tym.
Strzał.
Masz tam taką wyrzutnię, tak? No to pokazujesz chyba wrogów i skrzynki, jak są jakieś ukryte czy coś, to...
Tak.
Ma ktoś kewy jakieś? Bo ja nie mam nic.
Nie mam kewów.
O, kew, kurde.
Masz.
Jak... Dajcie jednego, bo ja nie mam nic.
Trzymaj, Drechu. Masz. Masz.
Nie no, wypiję połówkę, teraz wypadła, dobra.
No masz, kurwa. Ty po chuj żeś wypijał połówkę. Trzeba było małe wypić.
To wypiję drugą. A ty nie chcesz?
Słuchajcie, tu, a nie, to nam niepotrzebne już jest. Bo jest ognicho. Na dobrych broń to ja nie mam, kurna. Cholera.
Ja biegnę w strefę już. Czekam na początku strefy.
Kurwa, co to się odjebało? Siadłem do tego pier...
Siadłeś do...
Tu jest niebieska givera, jak ktoś chce.
No wziąłbym, ale...
A nie, trudno.
M cztery. No dawaj, masz tu.
Dobra, ale uważaj, strefa, wracaj.
Chodzę. Jak chcesz, to aptekę mam.
Nie, mam apteki, ale no, chyba nie ma co się leczyć na razie.
Oj, bardzo daleko, panowie, trzeba iść.
Daleko, nie zatrzymujemy.
No, w cholera.
Daleko, daleko, tak.
Grzybki sobie nazbiera.
Jak to Asterix mówił, musiałem zwolnić, bo zbierałem grzyby.
Tak. No, ładuję sobie na stówkę, kurde, tymi grzybkami.
O, kolesie są, kolesie są przed nami.
Gdzie?
Na dwieście osiemdziesiąt.
Ja nikogo nie widzę. Tu.
Tam coś dobudowali, są w tym domu, wsiedli w samochód.
Ale może, może, może po prostu ich ominiemy.
No ja nie strzelałem, bo oni wsiedli w samochód i jadą dalej w kierunku strefy chyba.
Dobrze, niech wszystkich rozpierdalają po drodze.
Jadą tu pod górę, dobra, pojechali.
No musimy ostro gonić, kurwa, bo to wcale nie powiedziane, że nas ta strefa nie dzimbnie gdzieś. Chyba że auto bierzemy gdzieś. A jest tu taksóweczka.
Leszek, tu ktoś jest, ty. To co się dzieje? Coś się kurwa palić zaczyna, ty.
Pali się ta. Jest koleś!
Pochodzi się.
Przede mną. Raczej po mnie. Ach, ale powalony też przez drecha. Tak to robi ekipa.
Coś tu kurwa leci.
Dzika, zabij go.
Dwóch.
Dzięki. O kurwa.
Kurwy!
Co za kurwy.
Kurwa, gdzie małe.
Ja pierdolę, skąd to się wzieje? Co to ja, co ja rzuciłem coś, kurwa?
Nie.
Panowie, strefę musimy gonić.
No tak, tylko że ja ledwo żyję.
Dawaj.
Dobra, nie, auto, chuj, kurwa, wsiadajmy w auto, dawać. Ja będę musiał się jeszcze gdzieś podleczyć po drodze. Taxi. Driver.
Crazy taxi.
No, crazy taxi.
Słabo jedzie ta taksa. To.
No to, no ale tak to szybciej niż...
Przyjedzie, no. Najgorzej.
Szybciej niż chodzenie.
Weź taką ścianę, weź na lewo, na lewo, bo tam ktoś może być jeszcze.
Tutaj po ścianach jeszcze mogą być ludzie, to uwaga.
Gdzie? Tu? Na lewo?
No, weź na lewo, na lewo, na lewo odbij.
Na lewo?
Tak.
A, na lewo.
A, omiń ściany.
Taką ścianę kręcę. I teraz.
Dobra, dobra, bo... Kurwa, on jedzie jak... Ja pierdolę, ty.
Ty, on koła <laughs> rozwalony.
Tam coś...
Chyba poprzebijali.
Dobra.
Jemu się koła nie zginają.
Koła się zginają. W sumie to jesteśmy rzut beretem, to nie wiem.
Co to kurwa było?
No, chyba silnik się spierdolił. Ty, ludzie tu są. Ludzie tu są, uważajcie, wyjdźcie. Ludzie są tutaj.
Tutaj przed nami.
Myślę, że William.
Gdzieś tam.
Tu są, no, tu są ludzie.
Strzelać, czy nie? Jest tu. Ale dostał w pierdol.
Powalony. Tam był biedak chyba.
Słuchajcie, bo strefa, strefa.
Czekaj, ja sobie... No muszę się podleczyć i tak. Kurwa, nie mam kewów w ogóle.
Jeju, kurwa.
A nie, mam dwa.
Strefy.
Tak się podleczyłem, że znowu w pierdol.
czternastu luda. Macie małe kewy, czy nie? Czy mam łyknąć sobie połowę?
Mam. Mam, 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 dawaj.
To, to chodź, bo ty masz też niecałe.
Grzyby dwa mogę ci dać.
To ja sobie duży, dawaj.
Ja mam grzyby, gdzie ty jesteś?
Nie, bo szkoda, bo ja mam dwa duże, no nie? A szkoda marnować.
To za małe masz.
To czekaj, to daj te grzyby, a potem weźmiemy te duże. Oj, sorry.
Zobaczysz.
Ty, ale ten duży, duże to mi zostaw, bo ja nie naładuję się do stówy.
Po chuje rzucałeś.
Rzucałem, żeby gdzieś wsadzić resztę, no. I ukradł mi, kurna.
Tych drew gonisz.
No do strefy idę troszeczkę. No i by przez las.
Kurwa, no nie, nie, nie rozchodzić przy dziesięciu, kurwa.
Gdzieś trzeba się skampić, kurde, no.
Strategicznie. Tu, ale...
Ja bym szedł gdzieś, gdzieś w tą kępę, czy to nie jest kępa.
Idziesz młody? Dawaj.
O, idziemy. Jest jakiś też domek, on nie jest w strefie, ale...
Jest tylko kurwa dziesięciu typa.
Dom.
Można to zrobić. Za jego.
No, nie będzie można tego. Nie mam nic na krótko.
O, jest jakiś.
Masz.
Właśnie podobne domki były kiedyś w tym Meksyku właśnie.
Mhm. Sześć małych kewów. No zawsze coś. Ty, to tu można zostać, to zamykamy się i siedzimy.
Tak, tak, zostawmy tam. Każdy broń na krótko i chuj, siedzimy, głupiego udajemy.
Siedzimy. Nie mam na krótko broni.
Kiedyś tych kolców, ślizgawicy, że można było, pamiętam.
Masz kurwa, weź tego shotguna i chuj no.
Jest tam takie tam. No, gdzieś coś tu jest, cicho.
I apteczkę można rzucać normalnie, ja pierdolę, gran...
Cicho, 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 cicho.
Patrz, ja pierdzielę, nie wiedziałem.
Dobra, tu ktoś, ktoś łazi gdzieś. Wejdą tu na bank.
Już tylko dziewięciu. Podniósł go kurwa dziesięciu.
Hm?
Nikogo nie ma.
Nie wiem, czy się naładować na maksa apteką, czy lepiej nie.
Idź kurwa teoretycznie plecy, bo... Bo skąd oni mogliby przyjść? No jeszcze mogliby...
Dobra, strefa się zamyka.
Poczekamy na następną.
No mamy i co? Idziemy w te krzaki na samym środku strefy? Na przykład tutaj, może w te krzaki wejdziemy, czy nie?
Możemy.
No to, to idziemy, czy nie?
Mamy wyjścia, ruszajmy, no bo zaraz my jesteśmy na krawędzi samej
Mamy, no.
Jest koleś u góry.
granicy.
Jeszcze.
Tutaj jest koleś, na tej górce.
Dobra.
Ale nie hałasuj, nie hałasuj na razie.
No, nas ujdziemy tylko.
Idziemy na tą górę, tak.
Bo nas znowu zajdą z tej strony.
No on wejdzie na pewno też w te krzaki.
To jest jeden.
Tu byli ludzie, uważajcie, kurwa. Ale tego kolesia można by obejść, bo on, on gdzieś tutaj jest. No ja go gdzieś tu właśnie widziałem, gdzie teraz jesteśmy, nie? O, jest! Ale nie wiem, czy to on. Ale może nie strzelamy.
Nie strzelaj. Idźmy na lewo.
No, no nawet pod górę trochę, nie? Tu nikogo... Jest koleś następny.
Kurwa, nie...
Jest koleś i widzi nas chyba. Właśnie tam, gdzie zaznaczyłem. To jest koleś, jak się nie mylę tam. O, widzisz? Skacze. W las w strefę z powrotem.
To się bili między sobą.
Dobra, chowajmy się.
Leci pocisk.
Nie, chowajmy się tam, gdzie Marcin. Może w te drzewa właśnie z bo... Ojej!
O kurwa, ale mnie sprzątnął.
Tam jest koleś. Ale żyjesz? Czekaj, gdzie ty jesteś? Ojej, następnie mnie. Maciek, Marcin, Maciek, dawaj się schowamy tutaj za tą górę lepiej.
Uważajcie, bo będzie snajpił ostro. Chowamy się.
Snajpią. Patrzę, czy ten z tyłu na mnie wchodzi.
Ja mam małe kewy jak coś, to może nie pij dużych.
To...
Dobra, to pij. Chodźcie tutaj, w te dwa drzewka są w strefie, o. Tutaj nas chyba nie widzą.
Widzicie, kurwa, czekaj.
No nie, jak się dobrze schowasz, to cię nie...
Nie widzi, jak klęknie, to nie widzi.
O i chuj, jesteśmy w strefie.
Grają.
Ale mogą przejść jeszcze tędy. Tutaj też mogą dojść.
Nakurwiają ze sobą się.
No oby, dali Bóg.
Bijemy się dopiero jak zostanie czterech. <laughs> Najgorzej, że tą snajpę ma, kurwa.
No, to jest bez, bez sensu zupełnie.
Wszystkich posprząta, a potem go podejdziemy i na krótko zniszczymy. Dwóch gości sprzątnął.
Pytanie, co z strefą się stanie. Bokiem? Dawajcie tu bokiem.
Tędy.
I tu za tą górką może, co?
Kurwa, snajper, który zobacz.
Dawaj tu. Może tędy, nie?
Nie ma snajpy, żeby strzelać.
I patrz, i tu już praktycznie jesteśmy w strefie, patrzcie. I chuj, i siedzimy tu. Haha. Nie? Jesteśmy w strefie, no. I chuj, a nie, nie jeszcze.
Ale Drechu nie wychylaj, bo cię sprzątnie, kurwa, tą snajpą.
Zostało pięciu ludzi, zostało pięciu ludzi, to i tak jest chyba już.
Drzewo jest, on nas nie widzi.
To już chyba jesteśmy drudzy, nie?
Co robimy? Obchodzimy? Co robimy?
On jest na tej wieży, kurwa, tylko że snajpą.
No to może kurwa siedźmy, no, czy co?
No tam jest, są...
Może się strefa na nas zamknie, a nie na nich.
Czekajmy.
Tak, poczekajmy.
Jak się wychylimy, to kurwa na pewno ktoś... Nie.
Ja się naładuję na maksa jednak apteką.
Skacze, kurwa idzie tu, czekaj.
Na
Gdzieś, gdzieś widziałem to czerwone.
O jest, uważaj, uważaj.
Chowaj się, chowaj się. Skąd strzelał? Ktoś widział?
Buduje na nas, buduje na nas, uważaj.
cztery, wysoko się wybudował.
Będzie szedł tutaj, bo kurwa zobaczył.
Buduje się, no, widzę go.
Skakał i...
Skakał? Nie. Siedzi na górze.
Aj.
Ojej. Ale oberwa.
Idź, chowaj się.
Przecież to jest pojebane, kurwa, taka broń. To jest jakaś...
To broń jak broń.
No ale kurwa zajebało mi i niebieskie, i czerwone, i, i zielone, ty.
No ja wiem, no kurwa mówiłem, chowaj się.
Pierdolony to jest.
Kurwa.
Ma ktoś pół, pół kewa może?
Trechu, Trechu na wprost ciebie.
No wiem, wiem. Uważaj, uważaj Marcin, uważaj, bo tu jest dwóch. Jeden wali z tego, a drugi...
Ale to nie jest jedna, to nie jest jedna ekipa.
Na pewno?
Moim zdaniem. No.
Trochę mu to rozwaliłem, ale muszę kewa jeszcze wypić. Dobra, zostańcie, bo się strefa zamyka. Zobaczymy, co się stanie.
Trechu, nie idź tam, kurwa.
Przecież nie idę, snajpem jakimś musiał.
Ja mam strefę.
No to chodźcie tutaj, ja też jestem w strefie. Dawaj, dawaj, jesteśmy w strefie, Drechu, dawaj.
Zostało
Jeden koleś został.
Cofnij się, Trechu, cofnij się.
jeden na
Jeden koleś został.
Trechu, cofnij się!
Ale jeden koleś został, ty. Dawaj.
Dobra, ale ma kurwa mocną broń.
No, no wiem, dlatego...
Siedzi na górze wieży.
No ale to będzie musiał zejść do nas. Chuj, zostańmy tu i tyle. Oho, świeci gdzieś. To skąd on strzela? Stamtąd? On tam jest.
Od góry wieży, wieża jest murowana.
Dobra, dlatego trzeba się schować. Rozwalę mu tą wieżę. Bokiem idzie.
Jest to, uwaga.
Strzela bokiem tu.
Gdzie? Którędy?
Bokiem jest. Widzicie go gdzieś?
Dostał raz, ale nie za dobrze.
Kurwa no.
O kurwa, mnie to napierdoli.
Gdzie on jest? Widzicie go?
Nie.
Ja pierdolę, to za bobu.
Nie, już.
Bokiem, bokiem idzie tam.
Ojej, strefa idzie, uwaga.
Strefa, Marcin, biegaj, a nie, ty jesteś. Muszę łyknąć kewa, bo strzelać do niego.
Już nie mam czego budować, ale lipa. Ale mi wypłacił.
Gdzie on jest? Ja go nie widzę.
Dostał dosyć, dosyć. trzydzieści trzy. Jest za strefą, z tyłu Maćka jest! Maciek oberwał! O Jezu, to jest jakiś masakra.
Załatwij go, załatwijcie go! Jakiś John Wick, jak on buduje.
Ja nie dam rady.
Nie no, kurde.
Spokój, spokój. Młody, napierdalaj go, będę drecha podnosił.
Ale ja nie wiem, gdzie on jest. Góra! U góry jest, dobra, wale!
Strzelaj, kurwa, rób hałas, rób hałas, rób hałas.
Drechu, dawaj, bo tu jesteś jedyna nadzieja tutaj, bo... Jest koleś, jest u samej góry.
Drechu, chowaj się i się... Chowaj się i się lecz.
Ja ledwo żyję już. Chowam się, biorę kewy, ale raczej nie żyję. Macie jakieś medycynę? Macie jakąś medycynę, Marcin? Masz aptekę? Szybko, szybko.
Rzucam, rzucam, masz. Spokojnie, bez nerwów, kurwa.
Nie za dużo.
Dobra, ja jestem prawie wyleczony. Strefa na mnie idzie. Dobra, żyję. Widzicie go gdzieś?
Nie.
No nad nami.
Gdzieś.
Nad nami buduje. Jest, spadł, spadł! Ja pierdolę, ile on tego ma?
Gdzie?
No gdzieś tutaj, gdzieś.
Gdzie go?
Gdzieś tu jest.
To mówi, że spadł.
Spadł i wlazł na górę.
Powalił mnie znowu, ja pierdzielę.
Strefa, strefa, ja spierdalam w strefę. Zobaczymy, co on zrobi.
Ja leżę. <laughs> Załatwił, nie dałem rady.
Marcin, dawaj w strefę, chuj, zobaczymy, co będzie. Strzela, kurwa, do mnie.
Mam go, kurwa, dawaj.
A, oberwałem, Marcin, aj.
Kurwa, mać.
Ja tu w ogóle, kurwa, nie pomyślałem, że to... A, tam.
Pojebany, kurwa, co on robi?
Co za typ, ale to ogólnie, no nie, no niesamowity typek. Ale dobre, no ja, ja tu zrypałem tą końcówkę, ale fajne, fajna gra dosyć. Fajnie.